Naprawdę.
Halo?
Cześć, cześć. Już daję Pawła do telefonu, bo tylko wyjdę przed dom.
Jakiego Pawła?
Radek?
Halo? Halo?
Radek?
Nie no, chyba pomyłka.
Nie no.
Halo? Z kim rozmawiam?
Chwila.
Kowalczyk Paweł, proszę.
O, no co tam, Pawełku?
A z kim ja rozmawiam?
Halo? Jacek Wójcik.
A który Jacek Wójcik?
Młody.
Ten z Ciechanek?
Tak, oczywiście.
Co tam, Jacuś trzeba?
No nie wiem, wy dzwoniliście do mnie.
Ja do ciebie?
No, tak mi się wydaje. Poczekaj, chyba że mi telefon dzwonił w kieszeni.
O, nie
Sprawdzę. Nie no, wy dzwonicie do mnie, ja do nikogo nie dzwoniłem.
Kiedy?
No, to przed chwilą, no, dzwoni do mnie ten numer telefonu.
Żartujesz. To przepraszam cię, ale ja mam cię normalnie wpisane.
<laughs> No nie wiem, no to ja tego numeru nie mam zapisanego, nie wiem, kto dzwoni nawet do mnie i mówi, zaraz ci Pawła dam.
To jak Jacek nie ma, jak ja ciebie mam zapisanego, no to dziwne.
Jakiego Pawła, nie? A ty masz nowy numer, czy to jest twój? No, nie masz nowego numeru?
Mój numer od 15 lat.
Ale nie masz nowego? Ty, no to zaraz, no to nie wiem, a w każdym razie ja do ciebie nie dzwoniłem, Paweł, wiesz?
No dobra, no to przepraszam w takim razie, ja pewnie odzwaniałem.
No.
Ale zaraz proszę.
No nic nie szkodzi, dobra, sobie zaraz sprawdzę i zapiszę. Dobra, no hej.
A sklep otwarty jest?
Słucham?
Sklep jest otwarty?
Sklep otwarty.
Do której?
Do 22.
A powiedz szczerze, bo tutaj wódkę, bo no nie, no bo chcemy kupić wódkę czy coś, to jak coś, to wychodzisz na kielicha?
Pawełku, coś przerywa. Halo?
No halo, halo. Jak coś, to wychodzisz na kielicha?
Coś przerywa, no mów, mów.
Anglia. 15 zł.
Nie słyszę, jeszcze raz.
No, jak mówisz, że jak coś, to mówisz, że chcemy iść po wódkę, jak coś, to idziesz na kielicha?
Southgate, you're the one. You still turn me on. Football's coming home again.
Nie, no na kielicha nie, ja jutro do roboty rano, to wiesz. O 5 wstaję do roboty.
A na którą? Ale my stawiamy jak coś.
Pierwsza zmiana, przed 6.
Jak coś, to stawiamy.
Nie, no dziękuję.
Bo
<laughs> Nie, następnym razem.
ja tutaj przyjechałem w gości i nasłuchałem się o tobie, że ty niezły aparat jesteś.
Tak?
No.
U kogo?
No jak u kogo? A z kim gadałeś przed chwilą?
No z Pawłem Kowalczykiem.
No tak.
A teraz z kim rozmawiam?
No tutaj z kuzynem przyjechałem tutaj. Kiedyś tu byłem parę lat temu, nie wiem, czy pamiętasz.
Ale byłeś u Pawła czy u kogo?
No u Pawła, no.
No, a jak masz na imię?
No właśnie nie, co ja będę mówił? No nie będę mówił, kurde, jak nie pamiętasz, to nie pamiętasz. No chciałem po prostu na wódkę zaprosić.
No ale kurczę, no ja mam do roboty rano. Ja rano o 5, przed piątą wstaję do roboty, za 15 szósta idę do roboty.
No tak, ale jeszcze młoda godzina, jakbyśmy do 12 posiedzieli, no to wiesz.
Nie no co ty, u nas wyrywkowo dmuchanie na kopalni.
A ty pijesz jeszcze?
Także nie ma opcji. Słucham?
Ty pijesz jeszcze?
No oczywiście.
Nie, no serio się pytam, piję?
Jak jest, to się pije. Ale nie, no jak jest, to się pije, oczywiście.
A. No to nie wiem, no.
No. Nie no, ja dzisiaj nie, no niestety nie. Dzisiaj.
Ale nie wiem, a jutro na przykład przy sobocie?
No po robocie, przy sobocie zobaczymy.
No, jakiegoś grilla byśmy zrobili czy coś.
No nie ma problemu. Jutro możemy się dzwonić.
Tym bardziej mówię, że kiedyś piliśmy, już nie pamiętasz, ale teraz mi się w miarę lepiej powodzi. Na YouTubie kanał zrobiłem.
Mhm.
I ten, coś tam mi się powodzi.
Ale gdzie piliśmy?
No.
U Pawła czy gdzie? Gdzie piliśmy?
No, aha, właśnie, no nie wiem, czy mówić, bo wiesz.
No, widzisz.
No.
No nic, dobra, to jutro się dzwonimy, dobra?
Może być, no mogę zadzwonić jutro, albo Paweł zadzwoni.
Dobra, dobra. No to na razie, hej.
No, siema. <laughs> Chłop nie wiem, pewnie, chłop teraz pewnie zastanawia się, co się dzieje. Jakiś debil, znaczy chłop z wioski dzwoni z innego numeru, później jakiś chłop.